Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Olsztynku co roku organizuje uroczyste obchody Dnia Seniora. W ubiegłych latach zwyczajowo organizowano je w październiku. Ze względu na panującą pandemię tradycja musiała zostać wzbogacona o nowy czas i miejsce, bo trudno jest odmówić szanownym seniorom prawa do świętowania nawet jeśli w powietrzu krążą wirusy. Żeby sprostać i zadośćuczynić przepisom i wymaganiom sanitarnym wprowadzonym w czasie pandemii, na tegoroczne obchody wybrano miejsce plenerowe w ośrodku wypoczynkowym Perkos w Mierkach.
Dzisiejsza okazja to świętowanie Dnia Seniora. Sfinansowane jest to ze środków pozyskanych z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej Senior Plus. Zorganizowaliśmy to wcześniej, bo Dzień Seniora jest w październiku, ze względu na aurę. Jak słyszycie Państwo i widzicie, seniorzy się świetnie bawią. Wcześniej wszystkie spotkania z okazji Dnia Seniora były w budynku Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, ale ze względu na pandemię i na bezpieczeństwo nas wszystkich zorganizowaliśmy to na świeżym powietrzu.
Spotkanie seniorów z okazji ich święta to okazja do wspólnej zabawy i bycia razem przy poczęstunku i nierzadko niespodziankach przygotowanych przez pracowników Olsztyneckiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Jadło prosto z grilla, owoce i surówki to znakomite menu na plenerowe spotkanie.
A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał.
Wspólne śpiewanie i aktywność ruchowa przy grze w bule to najlepiej spędzony czas na świeżym powietrzu. Niespodzianką były podarowane zdjęcia z prawdziwej sesji fotograficznej, w której seniorzy wcześniej brali udział. O święcie seniorów nie zapomnieli również przedstawiciele olsztyneckiego samorządu w osobach burmistrza Olsztynka Mirosława Stegienki, Andrzeja Wojdy, przewodniczącego Rady Miejskiej w Olsztynku i Alicji Woźnickiej, radnej miejskiej w Olsztynku.
To jest ważny cel, integracja dla tych osób starszych. W tym roku jest to też wyjątkowo ważna sprawa, że mogli się spotkać gdzieś na powietrzu, bo okres kwietnia, maja, czerwca no był dla tych osób, które przyzwyczajone były do tych spotkań, do niewysokiego trzeciego wieku, do spotkań w klubie seniora, no był okresem ciężkim, pozamykali byli w domach. W tej chwili mogą tu się spotkać i ze sobą porozmawiać, pośpiewać, zabawić się trochę. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest ważna sprawa, że doceniają to, że jednak władza gminy myśli o nich, docenia takie spotkania i to, że Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej myśli o nich, nie zostawia ich samych na, na pastwę Chwilami samotności. To jest główne znaczenie, a też trzeba stwierdzić jedną rzecz, że to jest jednak część naszego społeczeństwa. To są, to są nasze babcie, nasze mamy, nasze ciotki. No i nie, nie należałoby ich zostawiać samych w tym okresie, powiedzmy, jesieni życia, która może być właśnie fajna poprzez takiego rodzaju spotkania.
Piękna polska złota jesień i słoneczna pogoda sprawiły, że wszystkim udzielił się nastrój zabawy i ochoty do biesiadowania. Trzeba przy tym wspomnieć, że seniorzy bardzo sobie cenią takie chwile i z wdzięcznością odnoszą się do wszystkich, którzy zajmują się organizacją ich życia i codziennej aktywności. Wiedzą też, że w takich sytuacjach mogą zawsze liczyć na pracowników olsztyneckiego mopsu. Tutaj zawsze znajdą zrozumienie dla swoich problemów i trosk.
Mamy rysunki, możemy się uczyć na nowo, jak to było kiedyś. Gimnastykę mamy, jest naprawdę, że bardzo fajnie. O, o odżywianiu się mamy wykłady, z ratownikiem mamy też wykłady, które naprawdę, no, korzystne to wszystko dla nas jest.
Starsi ludzie, no już nie chcemy się nazywać starsi, ale no jesteśmy w jakimś określonym wieku. Mamy potrzebę, no, potrzebę kontaktowania się z, z innymi.
Każdy został sam. To takie wspólne wyjazdy, wspólne towarzyszenie jednej drugiej osobie, pomóc starszym pomóc, my młodsi pomagamy trochę starszym, no bo niektóre są takie, że trzeba pomóc, trzeba podprowadzić, trzeba coś tam wspomóc, czy zakupami, czy czymś. No i po prostu jest wspólna pomoc, wspólna praca i wspólne takie, no naprawdę życie dobre.
No, w MOPS-ie na przykład, no, czyli w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, mamy zajęcia i gimnastyczne i no te, teraz akurat właśnie w tej chwili też są zajęcia, no nazwijmy to ruchowe i różne jakieś takie wykłady, spotkania, hu-, chóralne spotkania. No na przykład, bo jednak są ludzie, którzy na przykład bardzo lubią śpiewać i to, to no tak mocno i łączy nas, ale jednocześnie podnosi naszą, no naszą taką jakby świadomość i taką naszą społeczną, no, równowagę, bo, bo no ileż to w domu można siedzieć, prawda?
Kolejne spotkanie już za rok. Wszyscy mamy nadzieję, że odbędzie się w normalnych warunkach, bez pandemii i związanych z nią obostrzeń.